ho, widzę, że udało wam się znaleźć mój puchar Super Traka. Jest on naprawdę wyjątkowy i niezwykle trudny do zdobycia. Jeśli zostaniesz naszym trenerem, na pewno nam się uda. Tak. Powiedz nam, dziadku, co mamy robić. Hoho, jesteście bardzo pewni siebie. Wszyscy do stacji kontroli po dodatkowe wskazówki ode mnie. Juhu! Drogie mini traki, żeby zdobyć buchar super traka, będziecie musieli pokonać tor przeszkód, w którym każde kolejne zadanie jest trudniejsze od poprzedniego. O rety, wygląda na to, że nie będzie łatwo! Ha <laughs> aleks, teraz muszę się z Tobą zgodzić. Macie 10 minut na cały tor przeszkód. Wyposażę Was w hełmy i zestawy wspomagające, więc będziecie jechać tak szybko jak to możliwe. Programuję wyrzutnię startową. Powodzenia mini traki! Cztery, trzy, dwa, jeden. Mini traki w drogę. Ojej! E, słuchając o tym, jakie to będzie trudne, wyobrażałam to sobie inaczej. Czekajcie. Coś mi to przypomina! Mnie również nie są to miłe wspomnienia. No cóż, jeszcze nie wygraliśmy. No dalej! Na pewno nam się uda. Jasne, do tej pory udało nam się pokonać niesamowicie trudne wyzwania i testy. Teraz będzie tak samo. Masz rację! Ruszajmy! Mini nie Drabaj! Drabaj! Juhu! I co, Jeremy? Znacznie przyjemniej jest ślizgać się między kaktusami, niż przechodzić przez nie, prawda? Pierwszym krokiem do bycia super truckiem jest przejechanie Aha. przez most. Super! Lisa, czy przez most przejedziemy razem? Tak! Patrzcie na nas i róbcie to, co my! Raz, dwa, raz, dwa trzy, Trzy, skaczymy! Juhu! Przed nami kolejny test. Nie mam dobrych wspomnień na jego temat. Lisa, nie musisz się martwić. Przejdziemy go razem. Pamiętajcie, trzeba wykonać jedną figurę. Tak! Uh -huh! Jeszcze tylko dwa. Ej! Uhuhu! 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 No dalej, to już ostatni test. Pętle musimy przejechać z maksymalną prędkością. Ta! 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 Uhuhu! Uhuhu! Dobra robota, minitraki! Ha! Byliście fantastyczni, minitraki. Niepodważalnie staliście się prawdziwymi mistrzami! Nie widzę już wyzwania, które byłoby dla was szczególnie trudne! Wielki puchar supertraka należy od tej chwili do was! Hurra! Dziękujemy, dziadku Tedzie! Wszyscy zasłużyliśmy na to trofeum! Oczywiście! Jesteśmy najlepsi!